Ty kamerzysta, możesz tutaj stanąć, bo tu będzie lepsze światło, a nie tutaj, jak debil stoisz. Chcesz tu mnie ustawić szereg, ale w sumie mnie to jedynie. Ale o co ci chodzi? Marek, uwierz mi na słowo, tutaj będzie lepsze światło. No dobra, skoro tak mówisz, to mogę ci zaufać. Daj mi kilka chwil. Tylko kilka chwil. żebym zmienił, jak reżyser Twoje życie w piękny film. A Marek, ale co ty robisz? Po co ty niszczysz te świeżaki? O ty podziwiaj, robię diszczy. No dobra, ale to są tylko maskotki. Po co ty chcesz je niszczyć? tutaj więc nogiem. Dobra, Marek, ale zostaw te maskotki, daję dzieciakom czy coś. Już mnie zachuj nie powstrzyma. Ty jesteś jakiś nienormalny, chory psychicznie. Egzorcysta by ci się przydał. Wiesz? Niech ci wyjdzie ze mnie, bestia! Marek, pożyczysz 100 złotych? Na kończy 100, milionów, milion, ciebie stuka system wciąż Dlaczego taki jesteś? Słony, po to, by łamać Marek, jak się dzisiaj czujesz? Dzisiaj czuję się jak Vegas No spok. Ty, kamerzysta, jakaś fanka przyszła no i co? Ona znów o ciebie pyta A o co tak właściwie się pyta? Pyta też kiedy płyta? No za niedługo będzie płyta. Pyta mnie też o splifa I co masz? Nie mieliśmy nic Ale o co tak właściwie z nią chodzi? Ona jest jak zaginiona Atlantyda Puściłeś się? Glali za mnie to są drzwi Dobra spoko Ten Youtube ciągle ucina zasięgi Już długo będziesz nic tylko gdy o tym na Żałosny jesteś kamerzysta. Myślisz, że jesteś lepszy? Jeszcze kupa was bo wyświetlenia większy od idoli. A co tak bardzo zależy ci na tych wyświetleniach? Jestem na folii tylko i wyłącznie po to, by cię zranić. Do tej pory to ciebie YouTube miał w dupie. Ale teraz, jak widać, Marku, YouTubera nie są nawet w stanie tutaj zranić. A co z moimi zasięgami? Będziesz błagał Bank jestem fejmem, zaraz kurtą maskę sejmę, bank No, chyba jesteś nienormalny. Co ty robisz, kamerzysta? Pani, palę tuesta Ale jak skończysz, to wyjdzie stąd? To jest proste jak banie. Weź wyrzuć tego szluga, bo zaraz się kończy Dopalam tego szluga aż do filtra A ty pijany jeszcze jesteś Na dnie butelki wina zostało już kropelki A co to w ogóle za dziewczyna? Co ona chce? Tylko cash, ale zrobię ją Co ona właściwie tutaj robi? Zdejmuję zbłotny, a ja oni nie dam A, to spoko Miłej zabawy